Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, jak zwykle. Dzisiaj, dzisiaj jest sztandar, patrzę się, że widać, oficerów też troszeczkę widać. A co to jest? Białokrynica, miejscowość. Białokrynica, to co to znaczy? To tam stacjonował jaki pułk?
dwunasty Pułk Ułanów Podolskich.
A dlaczego mówimy o dwunastym Pułku Ułanów Podolskich, to za chwilę. A na dobry początek tych z Państwa, którzy nas oglądają, prosimy o łapki w górę, bo ja się już nauczyłem, że to i podobno to trzeba na początku zawsze <laughs> mówić, że te łapki w górę to już każdy wie. Prosimy, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i zachęcamy do udostępniania, tak żeby cały świat wiedział, że my rozmawiamy sobie o żołnierzach, dzięki którym Polska uzyskała niepodległość. Serdecznie zapraszamy do tych działań.
Na bazie tego zdjęcia porozmawiamy sobie dzisiaj o bardzo, bardzo znaczącej bitwie, która miała miejsce trzydziestego pierwszego sierpnia niedaleko Zamościa pod Komarowem. My nagrywamy ten film dzisiaj, czyli trzydziestego, więc będą Państwo mieli jakby a propos jutrzejszego dnia taką bardzo ważną rocznicę. Według większości znawców tematu, historyków zajmujących się kawalerią, była to jedna z naj, największych bitew kawalerii w historii całego dwudziestego wieku. No bo tam nawet liczbowo patrząc, co starło się ze strony bolszewickiej, było chyba, z tego co pamiętam, około czterech tysięcy kawalerzystów. Z naszej zdecydowanie mniej, bo tam się przyjmuje, że myśmy, nasza jazda stanowiła jedną trzecią kawalerii rosyjskiej. Oczywiście starliśmy się z tą najsłynniejszą wtedy e, bolszewicką formacją, czyli pierwszą armią konną Siemiona Budionnego, ta, która do tej pory siała ten wielki postrach na terenach Rzeczypospolitej.
Bo, bo, czekaj, bo ty powiedziałeś bolszewicka, bo co to jest? Boże, bolszewicka, to co to jest?
No jakaś tam pochodząca.
To ci Rosjanie, Rosjanie to byli, tak?
Tak, tak, oczywiście. Ta, ta czerwona zaraza niezmienialnie.
Aha.
<laughs>
Czyli, czyli Rosjanie, mówisz na nich, że to wojsko bolszewickie, kawaleria to na koniach.
Tak, no bo tutaj trzymamy się pewnej faktografii. Nie możemy powiedzieć, że to była wojska radzieckie, bo Związek Radziecki powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku jako nazewnictwo. A my jesteśmy w tysiąc dziewięćset dwudziestym, więc mówiło się na to zawsze Rosja bolszewicka. To jest takie najbardziej jakby trafne i zgodne z merytoryką.
Stąd też nie ma żadnego tutaj przekłamania. Chociaż rosyjska, no to bardziej jest znana, prawda? W sensie takim, że Rosja jest znana, bolszewicy, no to, to tam są tacy mniej znani. Ale to była armia rosyjska, rosyjska, która, bo tu, żeby, żebym ja coś nie pomieszał ludziom w głowach, że już tych białych chyba nie było, tych takich Rosjan.
Nie, nie, już nie, już byli tylko bolszewicy.
Byli tylko bol, bolszewicy. No i bolszewicy zmagali się tutaj z naszymi żołnierzami i dostali w skórę. Jak to było?
No i na całe szczęście.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
E, oczywiście tutaj, żeby tak troszkę uściślić, e, to zagrożenie było duże, bo tam chodziło o zdobywanie między innymi i kwestii i Lublina, i Zamościa, Krasnegostawu, była obrona oczywiście Zamościa i żeby to jakby zabezpieczyć, powstała taka, spe, taka specjalna grupa pościgowa dowodzona tutaj oczywiście zbieżność nazwisk przez generała Stanisława Hallera, tutaj nie chodzi o tego przez nas wspominanego, e, oczywiście.
Do którego jeszcze wrócimy.
I to się składało z dwóch formacji, była to szósta Brygada Jazdy i właśnie wracając do naszego zdjęcia, ta szósta Brygada Jazdy e, składała się z trzech pułków. Był to pierwszy pułk ułanów krechowieckich, właśnie dwunasty pułk ułanów podolskich, których Państwo widzicie w tym momencie, kiedy była bitwa komorowska, to dowódcą tej formacji był Tadeusz Komorowski i czternasty pułk ułanów jazłowieckich.
Na fotografii.
Tutaj Maćka Ulubieniec, czyli Michał Belina Prażmowski. To on dowodził tą, tym czternastym pułkiem ułanów jazłowieckich. I do tego dochodziła też siódma brygada i tutaj trzy pułki. Już może nie będę dokładnie wymieniał, ponieważ dzisiaj jakby bardziej się skupiamy na szóstej brygadzie. I tutaj, tak jak Państwu powiedziałem, olbrzymie, największe kawaleryjskie starcie praktycznie całego dwudziestego wieku, właśnie blisko Zamościa, w miejscowości Komarów.
No i pogonili gości tam prawidłowo. Co, co to będziemy przypominać? Że...
Tutaj oczywiście ja przepraszam, Macieju, że Ci przerwę.
Mhm, tak? Proszę, proszę.
Znowu wykorzystam taki troszkę dłuższy tym razem, przeczytam fragmencik, ale myślę, że bardzo fajnie pokazujący właśnie ten moment samego ataku polskiej kawalerii, kiedy to właśnie dowódca tej pierwszej dywizji jazdy, która składała się z tych trzech wymienionych pułków, wydał rozkaz. I tutaj przepraszam, że oczywiście czytam, ale jest to dosyć spore, ale jest to jakby fragment prawdziwej historii.
Bardzo dobrze.
Nareszcie serce zabiło z radości, z tyłu wyłania się rozwinięty ławę pułk krechowiecki, który spokojnym, miarowym galopem szybko się zbliża. Za nim widać było żółte linie ułanów jałowieckich. Jeszcze parę chwil i linie nasze z okrzykiem hurra przekraczają wymęczone nierówno walką twarde pułki siódmej brygady, jak na kiwnięcie różdżki czarodziejskiej z prawej strony ukazują się ławy właśnie tego pokazywanego na zdjęciu dwunastego pułku ułanów prowadzonych przez rotmistrza Komorowskiego i przedłużają skrzydło Krechowiaków. W kilkadziesiąt sekund cały obraz bitwy zmienił się zupełnie. Budiennowcy zmykają rąbani i kłuci przez Krechowiaków i czternastkę. Całe przedpole wraz z zasłaniającym horyzontem wzgórzem dwieście pięćdziesiąt pięć przechodzi w nasze ręce. To jest fragment wspomnienia dowódcy, który zadecydował o tym bardzo szalonym, ale jak widać skutecznym manewrze uderzenia na wojska Budionnego.
Tam nie było co się zastanawiać i ty, tym takim akcentem, troszeczkę takim, nazwijmy to z pamiętników, chcielibyśmy podkreślić, że no tak, tak wyglądała prawda. Aha, tam jeszcze chyba Harry Potter się zamieszał z tą swoją czarodziejską różdżką. Kto wie, kto wie, czy on wtedy właśnie nam już nie pomagał. Czyli po prostu dzięki temu ci bolszewicy powoli, powoli wracali tam, gdzie ich miejsce. Sztandar widać troszeczkę tak, no on tak nie jest dokładnie widoczny, ale, ale myślę, że tu chodzi o symbol. Są żołnierze ze sztandarem, jesteśmy my, którzy tutaj składamy im w jakiś sposób szacunek za to, co zrobili pod tym kom- Komarowem, Komorowem, Komorowem, Komorowem.
Tak, Komarowem.
I teraz ci z Państwa, którzy doczekali do tej chwili, czyli powoli, powoli już powiemy do widzenia. Jeżeli...
Poczekaj, Maciej, jeszcze chwilę, daj jeszcze tam.
Aha, o widzisz, a, przygotowałeś się bardziej.
Oczywiście staram się. Bitwa pod Komarowem, e, fantastyczna sprawa. E, w tym roku, jeszcze podpowiem, został tam e, odsłonięty w sto drugą rocznicę przepiękny pomnik właśnie polskiej kawalerii. E, zresztą bitwa pod Komarowem, potem jeszcze bitwa pod Hrubieszowem, też związana z polską kawalerią, to myślę, że tu też warto podkreślić. Tak jak już na wstępie mówiliśmy tu z Maciejem, jedna z tych najbardziej chwalebnych kart polskiej kawalerii, a wiadomo, że od czasów, jak to Maciej wielokrotnie przypominał husarii, o tej kawalerii polskiej trzeba mówić, no bo to jednak chyba taka najbardziej znamienita formacja praktycznie od siedemnastego aż do dwudziestego, dwudziestego wieku. I tutaj myślę, że też taka ciekawostka, bo, bo wszyscy raczej, jeżeli ktoś ma jakikolwiek kontakt z historią, to dzień trzydziestego pierwszego sierpnia zawsze łączy z Dniem Solidarności, bo oczywiście porozumienia sierpniowe, czyli już całkiem, całkiem, całkiem odległe czasy, czyli historia najnowsza.
No, to już nowożytna historia.
Natomiast warto tutaj wspomnieć, że w dwa tysiące trzynastym roku bodajże, tak mi się jakoś kojarzy, minister obrony narodowej uznał dzień trzydziestego pierwszego sierpnia za święto kawalerii polskiej. I to jest oczywiście niezaprzeczalny element tego, że jest to właśnie na pamiątkę tego fenomenalnego zwycięstwa pod Komarowem, o którym właśnie dzisiaj rozmawialiśmy. Ja oczywiście będę Państwa Jeszcze namawiał do tego, ponieważ zawsze w Komarowie odbywa się fantastyczna rekonstrukcja. Niestety ta ostatnia odbywa się w ostatnią sobotę i niedzielę, także już się w tym roku nie zdążę, ale w przyszłym roku naprawdę polecam, bo jest to świetnie zrobione. Można poczuć ten klimat działań z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Więc zachęcamy do, zachęcamy do odwiedzenia tego w tym okresie komoro sierpniowym, tak.
Sierpniowym? Mhm.
I jeszcze tylko taka drobna uwaga dla spostrzegawczych, no bo co, bo na ten moment po prostu no, wielki szacunek dla żołnierzy i, i, i na ten moment <laughs> jeszcze taka, taka sytuacja, że ciekawe, kto jest spostrzegawczy.
Oczywiście.
Kto jest spostrzegawczy, no to, to zapraszamy na...
Co się zmieniło?
Czy, czy coś się zmieniło?
Tak, czy coś się, czy coś się...
Zmieniło? Ja tylko mogę powiedzieć, że zmieniło się na dzień dzisiejszy z powodów takich, że podobno no, jak się coś zmieni, to ludzie wtedy chętniej oglądają telewizję naszą tutaj. I aha, jeszcze bardzo ważna sprawa. Dziękujemy i zachęcamy do tych komentarzy. Dziękujemy za udostępnianie naszych filmów. Dziękujemy za... Za co jeszcze dziękujemy?
Za subskrypcję, przekazywanie, no i oczywiście za oglądanie, bo to jest chyba naj, najważniejsza rzecz.
Za, za subskrypcję. A i zaglądanie, i zaglądanie, ale, ale komentarze są ważne o tyle, że dzięki tym komentarzom, bo to i tylko i, i na Facebooku też jakieś dyskusje, zapraszamy Państwa do tego, żeby, żeby jednak wszczynać. To kontrowersje są najważne, ale no, my nie chcielibyśmy być tam super kontrowersyjni, bo, bo cel jest troszeczkę inny niż tutaj zdobywanie jakichś na siłę popularności.
Mhm.
Cel jest taki, jak żeśmy tam zaznaczyli na pierwszym filmie, szacunek dla tych, którzy ten czas swoje życie i zdrowie poświęcali dla, dla tego, żeby, no, żeby Polska była niepodległa.
Oczywiście.
Ale no, chcielibyśmy też jakoś poszerzać te nasze możliwości, a to zawsze jak co kilkanaście setek tysięcy głów, to nie jedna po prostu. Tak, tak bym powiedział.
Oczywiście. Także dziękujemy na dzisiaj.
Dziękujemy.
Do zobaczenia w przyszłym filmie.
Do zobaczenia, do usłyszenia.